No cześć, dziś pierwszy krok próby opanowania problemów wentylatorowych, problemów chłodzenia, tak pod kątem tego tranzystora DVT1 poprzez zmianę wentylatora na inny. Na razie będę to robił na Kulonie 820 softem R112, takim fabrycznym, który sprzedaje producent z tym poprawionym sprzętem. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Także wersja softu jest taka. Tak ustawiam wentylator, czyli tutaj automatyczny tryb, czyli automatyczna regulacja wentylatora celowo, po to, żeby go obciążyć, dać mu trudne warunki do pracy. Pierwszym krokiem w sprawdzeniu wentylatora jest takie, można powiedzieć, obciążenie stałoprądowe, czyli takie na maksa, czyli w trybie serwis i rozładowanie akumulatora. I wybieram sobie jakiś tam prąd, niech będzie 2,2 ampera. Drugim trybem najbardziej wymagającym jest tryb ładowania i to takiego ładowania, kiedy to prąd ładowania spada w pobliżu tam 2 amperów, 3, 2 czy jeszcze mniej, kiedy wentylator płynnie zmniejsza obroty. Wtedy najbardziej widać problemy tranzystora DVT1. No i ja to wykorzystam już teraz, żeby nie powtarzać wielu innych przypadków. Te zauważyłem, że są najtrudniejsze. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zanim będę testował na dalszych ustawieniach, jeszcze raz uruchomię tego Kulona 820 na sofcie 112 rosyjskim z oryginalnym wentylatorem zieloną jodełką. No i uwaga, startuje sobie ładowanie. No i widzicie, dość mocno nagrzewa się ten rezystor R60 fabryczny. Czyli jak się wentylator kręci na maksa, można powiedzieć, to nowy tranzystor BCX42 praktycznie w czasie pracy się nie nagrzewa, nagrzewa się tylko w czasie startu. Grzeje się rezystor R60 i jeszcze co w tej chwili widzę, to grzeje się VD13 oraz R27. To będą jakieś elementy zasilające tą wewnętrzną elektronikę, komparatory i tak dalej. 56 stopni ma dioda VD13, 44 stopnie ma rezystor R27.
Nie wiem, czy komuś to coś się z czymś kojarzy, ale podobny problem jest w Kulonie 720 w zasilaniu wentylatora. Właśnie tam jest też taka para dioda i rezystor z nią. Tutaj w trybie manualnym, bez automatycznej regulacji prędkości obrotowej wentylatora, mamy taki przypadek, że grzeje się troszkę R60. No nie jest to dużo, można powiedzieć jeszcze, ale się grzeje. DVT1 30 kilka stopni w czasie pracy. To jest taka minimalnie większa temperatura od temperatury otoczenia, można powiedzieć. Startuje ładowanie w trybie automatycznej regulacji prędkości obrotowej wentylatora. O. I tutaj sytuacja, nie wiem, czy to słychać, ale wentylator jest tak jakby przerywany. Zasilanie wentylatora jest przerywane. Dobrze, mam tryb automatyczny i uruchamiam powolne rozładowywanie. Powolne to znaczy prąd pół ampera. W trybie rozładowania widzę, że tranzystor jest cały czas włączony na maksa, przez to znikomo mało się grzeje, za to R60 daje sobie troszeczkę o sobie znać. Bardziej niż DVT1. Szybkie podsumowanie. Kulon 820 na oryginalnym wiatraczku z zieloną jodełką bez przeróbek. Uruchamiam tryb automatyczny, ale na rozładowaniu i wtedy polega to na tym, że wentylator w zasadzie kręci się z maksymalną mocą. Wentylator DVT1 BCX42 oryginał nieznacznie ponad otoczenie się nagrzewa. Znacznie bardziej nagrzewa się rezystor R60, który w tej chwili ma blisko 90 stopni. No to dobra, Kulon 820 z serii 2021 z softem 112 i pierwszy może taki kroczek w kierunku sprawdzenia i znalezienia sposobu, co zrobić, żeby poprawić tą sytuację, żeby ten tranzystor w niektórych sytuacjach się tak nie nagrzewał. Na początek wkładam wentylator, który jest znany z wcześniejszych wersji kulonów, który już nie pobiera 150 mA, a 120 według naklejki, a w rzeczywistości jeszcze troszeczkę mniej. No i zobaczymy, jak w tych dwóch kluczowych sytuacjach się to tutaj sprawdzi. No to dobra, jest tryb rozładowania, czyli wentylator będzie wchodził na maksymalną wydajność bez jakiejś tam chyba regulacji PWM.
Wentylator, jak pewnie słychać, zaczyna się kręcić. Tranzystor DVT1 minimalnie, minimalnie troszeczkę tutaj w obrazie wizyjnym, termowizyjnym się zaświecił, ale jest to wartość na poziomie 30-32 stopni. Za to nagrzewa się R60. A R60 to jest rezystor, który zasila bazę tego tranzystora DVT1. Czyli tutaj w zasadzie nie widać jakiejś specjalnej różnicy, czy z większym, czy z mniejszym wentylatorem. Po prostu tranzystor DVT1 tak czy inaczej ten prąd 100, 150 czy pewnie nawet 200 mA przyjmie i nie nagrzewa się. No dobrze, to teraz uruchamiam tryb ładowania w trybie automatycznym, który jest najbardziej takim trudnym profilem, trudnym procesem. No i zobaczymy, co się wydarzy. Tuż po włączeniu R60 się troszkę nagrzał, ale jego temperatura spada. Wentylator zaczyna się kręcić chyba powoli, ale coraz wolniej. No i tranzystor DVT1 BCX42, no żeby było wiadomo, o czym mowa, przy tym wentylatorze, czyli tym lepszym, nadal się grzeje, 70 stopni ma. Wentylator, widzę, płynnie schodzi z obrotami w dół. Chwilkę poczekam, co się z temperaturą będzie działo. Jeśli zaczyna działać płynna regulacja prędkości obrotowej tego wentylatora, to R60 coraz mniej się nagrzewa, a DVT1 coraz bardziej. Teraz wentylatorek chyba zaraz się zatrzyma. Tak, jak to mówię, wentylator ostatnie podrygi jakieś tutaj mi tu robi, ale już stoi. No jak wentylator stoi, to i tranzystor się robi chłodniejszy. Dobra, to drugi krok w celu zmniejszenia temperatury tych podejrzanych elementów w układzie chłodzenia w Kulonie 820 na sofciku 112. Teraz będzie taki wentylator Sunon o mocy 0,84 W, czyli mamy taki wentylatorek o prądzie około 60 mA i startuje w trybie rozładowania. Maksymalna wydajność tranzystora. No i znowu sytuacja jakby troszkę podobna. Rezystor R60 daje o sobie znać. Ten, który zasila DVT1, nie wykazuje tutaj problemów. Jest o temperaturze otoczenia w znaczeniu płytki.
R60 daje o sobie znać. Tym razem już troszkę mniej niż w przypadku troszkę mocniejszego wentylatora. No to dobra, startuję z trybem automatycznym w ładowaniu akumulatora, gdzie jest płynna zmiana prędkości obrotowej. No i co tu widać? Tranzystor może troszkę mniej, ale znowu się grzeje. Czyli R60 zasilający ten tranzystor mniej się grzeje w tej płynnej regulacji. Sam tranzystor no jednak się grzeje. Troszkę mniej się nagrzał niż przy tym wentylatorze 120 mA, ale no dalej nie jest to bez znaczenia. Dobrze, to będzie teraz podejście trzecie. Zmieniłem wentylator na Zefirka Silentium PC 50 mm o prądzie 0,08 A. Tyle jest nadrukowane, ale jak ktoś pamięta z mojego filmu testu wentylatorów, to on naprawdę bierze malutko prądu na poziomie 20-30 mA. No i zobaczymy, jak sobie poradzi ten sterownik z takim mało wymagającym wentylatorem. To dobra. Tryb zasilacza, czyli pełne obroty wentylatora. Wentylatora w zasadzie nawet nie słychać, ale chyba troszeczkę widać, że działa, bo R60 się nagrzewa. No ale nie ma się tutaj w sumie co dziwić. Po prostu ten rezystor tak czy inaczej musi tą bazę tranzystora DVT1 zasilić, a przy tak małym prądzie sam tranzystor się nie grzeje. No i w zasadzie ostatnia próba, która mi tutaj <laughs> pokaże wpływ wentylatora na nagrzewanie tranzystora. Tryb automatyczny. Pewnie tego nie widać, nie słychać, ale wentylator się kręci. Kręci, bo nawet termicznie troszeczkę tu się coś dzieje. No i dopiero przy tak małym poborze prądu tranzystor DVT1 w trybie automatycznej regulacji prędkości obrotowej nie grzeje się. I teraz, jak to mówię, to wentylator w zasadzie kończy swoją pracę, zatrzymał się.
I nagrzewanie elementów też jest zakończone. No i takie małe podsumowanie. Nie wiem, czy to wszystko było, powiedzmy, takie czyste i klarowne w czasie testu, więc tutaj tak podsumuję z grubsza. Na oryginalnym wentylatorze z zieloną jodełką 150 mA w trybie rozładowania, czyli na pełnym obciążeniu wentylatora, tranzystor DVT1 praktycznie się nie grzeje. Jest to minimalna różnica kilku, kilkunastu stopni może ponad otoczenie, ponad temperaturę płytki. Za to znacząco widać grzeje się rezystor R60, no ładnych kilkadziesiąt stopni nabiera. Po wymianie wentylatora na ten starszy typ, który był wcześniej montowany w kulonach, między innymi na przykład w 12, ten z taką różową czy czerwoną naklejką o prądzie 120 mA, sytuacja troszeczkę się poprawia. O ile w trybie rozładowania tranzystor znowu się nieznacznie tam lekko nagrzewa, rezystor R60 jeszcze się nagrzewa, o tyle minimalnie już tranzystor się mniej grzeje w trybie tej automatycznej regulacji prędkości obrotowej. Jeszcze większe różnice, albo dopiero pewne różnice zostają zauważone przy wymianie na trzeci wentylator, ten, który miał moc tam około 0,8 W, czyli 60 parę miliamperów pobierał, czyli mniej więcej dwukrotna zmiana prądu w dół powoduje już zauważalne efekty, czyli tranzystor DVT1 się mniej grzeje. No a pełna rewelacja, można powiedzieć, jest dopiero z takim wentylatorem, który bierze malutko tego prądu, na poziomie 20-30 mA. No ale no nie wiem, czy to jest dobry krok, no ale jest pewna sugestia, jak można sobie z tym poradzić, żeby bez względu na w zasadzie rodzaj oprogramowania można było z wszystkich funkcjonalności tego kulona korzystać. No cóż, pierwszy krok za nami, wentylator. Wentylator ma znaczenie. Zobaczymy, co będzie dalej.